Też mam. Jak ja bez włosów pójdę do pracy, kurwa.
Ale kurwa to jest.
La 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 la.
Ej, Stefan,
Ja też jedno.
Ej, na drugą połowę pod koniec.
Poniosło go.
Jesteśmy z wami! Jesteśmy z wami! Kolejorz, jesteśmy z wami! Jesteśmy z wami!
Kolejorz, jesteśmy z wami! No nie!
Chcesz poszło? Nie. Na pewno?
No i co, popatrz Adi.
No chodź!
No jak, no wuja Rafał tam jest. Dobrze, okej, okej.
Strzelił podobno wczoraj ładną bramkę.
Adi
Ten jak wyjebał z tego z Borussii Dortmund tą bramę.
Dobrze już, ci nie namawiam.
Ładna bramka.
Zobaczcie powtórki na tym Eurosporcie.
Szlachetna krew, będziemy razem z nim do końca naszych dni. Duma i wiara w nas, nic nie zatrzyma nas, mistrz Polski jest nasz. La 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 la. La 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 la.
Nas to wie, co w życiu liczy się. Tylko poznański Lech, niebiesko-biały herb, żyła szlachetna krew. Będziemy razem z nim do końca naszych dni. Duma i wiara w nas, nic nie zatrzyma nas, mistrz Polski będzie nasz. La, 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 la.